Owsianka to dla jednych symbol zdrowego śniadania, a dla innych kaloryczna pułapka i od lat pojawia się w rankingach najzdrowszych posiłków na dzień dobry, a jednocześnie skrytykowana przez część dietetyków i nawet lekarzy i osób, które po jej zjedzeniu czują się ospale albo są szybko głodne. I dziś przeanalizujemy sobie ten temat rzetelnie, opierając oczywiście też na badaniach, na moim doświadczeniu i zobaczymy, jak to w rzeczywistości ostatecznie z tą owsianką wygląda. Pamiętaj tylko, że przykładowe przepisy, ćwiczenia, współpraca ze mną i ta książka, wszystkie linki są w opisie pod tym filmem. Więc od podstaw. Owies to jest źródło beta-glukanów, czyli rozpuszczalnego błonnika, który według niektórych badań może obniżać poziom cholesterolu LDL, wspierać zdrowie serca i poprawić pracę jelit. I porcja takich 40 gramów płatków górskich dostarcza około 3-4 gramy błonnika, co jest znaczącym wkładem w dzienne zapotrzebowanie, bo tego tutaj około mówi, że to jest 20-30 gramów. Owsianka ma też oczywiście sporo mikroelementów, takich jak magnez, który wspiera pracę mięśni, układu nerwowego, jak mangan, który pomaga w metabolizmie węglowodanów, a żelazo, które jest kluczowe dla transportu tlenu, choć uważam, że zdecydowanie lepszym źródłem będą źródła odzwierzęce, ale o tym za chwilę. Jest też oczywiście witamina B1, która jest zawarta w owsie i ona wspiera prawidłowe funkcjonowanie też układu nerwowego i metabolizmu energetycznego. To, co jest istotne, to bym chciał podkreślić, że owies jest produktem pełnoziarnistym, więc w porównaniu do takiego białego pieczywa czy słodkich płatków śniadaniowych uwalnia energię wolniej, co może zmniejszać ryzyko nagłych spadków energii. Niektóre badania nawet sugerują, że produkty bogate w błonnik rozpuszczalny, czyli takie jak właśnie owies, wydłużają uczucie sytości, a to argument, który często podnoszą tak naprawdę zwolennicy owsianki, że pomaga ona w kontroli apetytu. Ale jak za chwilę zobaczysz, nie zawsze tak jest. Wiem, że osoby, które już mnie od lat oglądają, teraz patrzą na mnie i czekają, co tutaj się wydarzy w tym filmie, no bo zawsze mówiłem, że ja sam owsianki nie jem. Dalej jej nie spożywam, ale staram się być maksymalnie obiektywny w tym wszystkim, więc teraz uwaga. Wszystko zależy od rodzaju owsianki i dodatków tak naprawdę, które do niej dodamy. Bo teraz tak, gdzie się w ogóle zaczynają problemy i kontrowersje? Po pierwsze, wysoki indeks glikemiczny jest w praktyce, no bo choć owies sam w sobie ma umiarkowany indeks glikemiczny, tam jest chyba około 55, to sposób przygotowania owsianki może go podnieść, czyli gotowanie płatków błyskawicznych, dodanie banana, miodu, mleka to prosta droga do posiłku o indeksie powyżej 70. I teraz znowu badania mogą sugerować, że u osób z insulinoopornością lub cukrzycą typu drugiego owsianka może powodować szybki wzrost poziomu glukozy i insuliny. No i efektem jest oczywiście ta senność, spadek energii i chęć sięgnięcia po kolejną przekąskę już po 2-3 godzinach. Kolejna kwestia to jest to, że może się z takiej owsianki nam zrobić bomba kaloryczna, która będzie teoretycznie fit posiłkiem. Częsty błąd to jest tak naprawdę, no bo przesadzanie z dodatkami to jest mega popularne.
Widziałem owsianki, które w teorii miały być dietetyczne, a w praktyce miały po 700-800 kalorii prawdopodobnie, bo tak, dodajemy sobie masło orzechowe, bo jest zdrowe, dodajemy sobie garść orzechów, dodajemy sobie suszone owoce, dodajemy sobie jeszcze z dwie łyżki miodu i z tego wszystkiego się robi naprawdę bardzo duża liczba kalorii. I to może być problemem w momencie, kiedy w ciągu dnia ich spożyjemy zbyt dużo. To, co mnie najbardziej tutaj boli, to nadal i tak jest niski udział białka w owsiance takiej standardowej wersji, czyli płatki plus mleko plus owoce. Tutaj mamy wtedy około 10-12 gramów. I to jest dla wielu osób po prostu zbyt mało, by utrzymać sytość do kolejnego posiłku i żeby mieć ogólne efekty. Więc osoby aktywne lub w ogóle, które chcą mieć lepsze efekty, uważam, że powinny tę owsiankę zmodyfikować w ten sposób, żeby zawierała dużo więcej tego białka. Zaraz powiem, jak to można bardzo łatwo tak naprawdę zrobić. Jak jesteśmy też przy owsiance i temacie śniadania, to o której to śniadanie jeść, żeby było zdrowo? Bo są obozy, które mówią o tym, żeby zjeść śniadanie 30 minut po wybudzeniu się. Są osoby takie jak ja, które twierdzą, żeby jeść wtedy, kiedy czuje się głód, fizyczny szczególnie. Więc ja jestem, tak jak powiedziałem, właśnie w tym obozie i zdecydowanie to polecam wdrożyć też u Ciebie. Tylko teraz uwaga, jeżeli masz cukrzycę lub insulinooporność, no to wtedy należy też zwrócić uwagę na poziom glukozy we krwi albo Twoje samopoczucie. Jeżeli czujesz się ospała albo ospały, jeżeli nie masz energii i tak dalej, to zjedz sobie jakieś małe śniadanie, tylko pamiętaj, żeby bazowało na białku i błonniku, a nie tylko i wyłącznie na cukrze albo w dużej mierze na cukrze, no bo to niestety prowadzi cię prosto do tego, że znowu będziesz mieć spadek energii, czyli będą takie ciągłe fluktuacje, które totalnie dezorganizują pracę Twojego organizmu. Więc jeżeli jesz śniadanie 30 minut po obudzeniu się i czujesz się świetnie i masz efekty, to to jest dobrze. Jeżeli masz tak, że nie masz energii, czujesz się źle, to spróbuj sobie wprowadzić to śniadanie trochę później. Może godzinę po obudzeniu się, może 5 godzin po obudzeniu się. Wszystko zależy zawsze od osoby i od przypadku. Ostatecznie trzeba zawsze dopasować do Ciebie. Jeżeli masz pytanie, po prostu do mnie napisz, ja w tym Ci z przyjemnością pomogę. To, o czym bym chciał wspomnieć jeszcze jako dietetyk, to jest to, że owies zawiera umiarkowaną ilość FODMAP, czyli u części osób mogą powodować wzdęcia czy uczucie ciężkości. To szczególnie istotne właśnie u osób z zespołem jelita drażliwego, więc takie osoby raczej ta owsianka nie będzie najlepszym rozwiązaniem. Teraz jak to wybierać w praktyce, czyli co zrobić, żeby ta owsianka była jak najlepszym wyborem. Pamiętaj, po pierwsze wybieraj płatki górskie lub zwykłe zamiast tych błyskawicznych, mają niższy indeks glikemiczny. Po drugie dodaj źródło białka, to jest podstawa, czyli albo odżywka białkowa, albo skyr, albo serek wiejski. Pamiętaj, żeby ograniczyć dodatki, szczególnie te wysokokaloryczne, no bo orzechy oczywiście są zdrowe, a mają mnóstwo kalorii, więc trzeba to jakoś zbilansować. Możesz je dodać, ale pamiętaj, żeby one raczej były jednym z niewielu dodatków. Pamiętaj też, żeby używać świeżych owoców zamiast tych suszonych, bo to też zmniejszy ilość kalorii i będzie bardziej odżywcze. No i jeszcze jedna wskazówka, jeśli masz na przykład właśnie insulinooporność, jedz owsiankę raczej po aktywności fizycznej niż na czczo. No ale to jest już temat kontrowersyjny.
Więc bardziej bym szedł w to, żeby go indywidualnie dopasować do osoby. Więc teraz, zanim przejdę do ostatecznego podsumowania, pamiętaj, że diety moim zdaniem długoterminowo nie działają. Dlatego powstał mój program, w którym małymi krokami, małymi zmianami dajemy wielkie rezultaty. Małymi zmianami w diecie, w odżywianiu, w stylu życia, w ćwiczeniach, w zarządzaniu stresem czy w nawykach. Nie uważam, żeby 100% dieta miała sens długoterminowo. Uważam, że wystarczy wprowadzić bardzo często w większości przypadków małe zmiany w stylu życia, żeby naprawdę osiągać rezultaty w postaci odchudzania, lepszego samopoczucia i posiadania większej ilości energii na co dzień. To wszystko znajdziecie w moim oczywiście programie Metoda Szemraja, link do niego jest poniżej w opisie pod tym filmem. A jeżeli chodzi o podsumowanie tego filmu, to moi drodzy, jak ktoś wam powie, że owsianka jest zdrowa lub niezdrowa, to jak z dietetyce zawsze zależy od wersji. To jest tak jak powiedzieć, że kanapki są zdrowe lub niezdrowe. Raczej w większości przypadków nie są najlepszym rozwiązaniem, ale nadal można je tak skomponować, że będą dobrym rozwiązaniem, bo to i tak jest nadal jeden posiłek, a my w ciągu dnia jemy zazwyczaj w większości osób 2, 3, 4, 5 posiłków, więc nadal to, co my zjemy przez cały dzień, ma największy wpływ. Więc jak chcesz jeść koniecznie owsianki, to skomponuj je z większą ilością białka i błonnika, a mniejszą ilością dodatków. Jak nie chcesz jeść owsianek albo jest to dla Ciebie obojętne, uważam, że łatwiejszym, lepszym i zdrowszym śniadaniem będą jajka w jakiejkolwiek formie lubisz. Jeżeli chodzi o mnie, ja owsianek nie jem, co nie zmienia faktu, że u mnie są podopieczni w moim programie, którzy te owsianki jedzą i dalej mają efekty, bo są po prostu dobrze skomponowane. A kluczem w tym wszystkim jest to, żeby nie czuć, że jest się na diecie, tylko żeby właśnie wprowadzać te małe zmiany, albo tak to wszystko modyfikować, żeby właśnie te efekty były i ludzie nie mieli takich ograniczeń, bo te ograniczenia powodują to, że po kilku tygodniach rzucają po prostu osoby diety, a nie trzeba tego robić. Tyle na dzisiaj ode mnie. Koniecznie mi dajcie znać w komentarzu, czy jecie na śniadankę owsiankę, czy nie. Jeżeli nie, to co innego. Jestem bardzo ciekawy i o której w ogóle jecie pierwsze śniadanie. No może być tak, że jak u mnie jest to między 10 a godziną 12. Jestem ciekawy, jak to właśnie wygląda u Was. Wszelkie pytania też piszcie w komentarzach lub na kontakt@strefaprzemian.pl. Z przyjemnością odpowiemy. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. No i mam nadzieję, że jak zawsze widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.